Waga upadek czeskiego snu. Milan Baros i bolesna batalia w sądzie. Od 18 lat miłości do całkowitej wrogości. Nawet na siebie nie spojrzeli. W świecie wielkiego sportu, gdzie miliony na koncie i blask Jupiterów często idą w parze z przelotnymi romansami i głośnymi skandalami, Milan Baros i jego żona Tereza uchodzili za chlubny wyjątek. Przez niemal dwie dekady tworzyli wizerunek pary idealnej, zgodnej, wspierającej się i stroniącej od niepotrzebnego rozgłosu. Jednak początek 2026 roku brutalnie zweryfikował te wyobrażenia. Sceny, które rozegrały się w styczniu przed sądem w Pradze, pokazują, że po 18 latach wspólnego życia pozostała jedynie głęboka niechęć, której nie są w stanie ukryć nawet przed obiektywami aparatów. Milan Baros, jeden z najwybitniejszych piłkarzy w historii naszych południowych sąsiadów, oraz Tereza oficjalnie ogłosili swoje rozstanie 11 września 2024 roku. Choć dla opinii publicznej był to szok, faktyczna separacja małżonków nastąpiła kilka miesięcy wcześniej. Początkowo wydawało się, że mimo rozpadu więzi, para zdoła zakończyć ten rozdział życia z godnością. Udało im się zawrzeć ugodę sądową dotyczącą podziału ogromnego majątku zgromadzonego podczas kariery Milana, co dawało nadzieję na uniknięcie medialnej wojny. Niestety, rok 2026 przyniósł zaostrzenie konfliktu. Najtrudniejsza i najbardziej emocjonalna bitwa, walka o przyszłość dzieci, dopiero nabiera tempa. Najnowsza odsłona sądowego dramatu odbyła się w styczniu 2026 roku w Pradze. Przedmiotem rozprawy była kwestia opieki nad dwoma synami pary, 16-letnim Patrykiem oraz 14-letnim Matteo. To właśnie los dorastających chłopców stał się kością niezgody, której rodzice nie potrafią już rozwiązać polubownie. Relacje czeskich dziennikarzy obecnych na korytarzach sądu są wstrząsające. Atmosferę opisano jako skrajnie napiętą i wręcz wrogą. Byli małżonkowie, którzy jeszcze niedawno dzielili dom i życie. Konsekwentnie unikali kontaktu wzrokowego, przez całą rozprawę nie spojrzeli sobie w oczy, jakby obecność drugiej strony była nie do zniesienia. Zachowywali całkowite milczenie, nie zamienili ze sobą ani jednego słowa, komunikując się wyłącznie za pośrednictwem swoich pełnomocników. Manifestowali chłód, napięcie było tak duże, że sędzia prowadzący sprawę zdecydował się na radykalny krok. Z powodu całkowitego impasu w komunikacji między Milanem a Terezą, sąd nie wydał ostatecznego wyroku. Zamiast tego, do sprawy wprowadzono mediatora. Ma on podjąć ostatnią próbę skłonienia skonfliktowanych rodziców do porozumienia, które pozwoliłoby oszczędzić dodatkowego stresu ich nastoletnim synom. Dla kibiców, nie tylko w Czechach, ale i w całej Europie, upadek małżeństwa Barosza jest szczególnie smutny ze względu na jego status narodowej legendy.
Milan Baros to postać, która pisała historię futbolu. Król strzelców Euro 2004 rok, z 5 bramkami na koncie zdominował turniej, prowadząc Czechy do półfinału. Bohater Liverpoolu, w 2005 roku wznosił Puchar Ligi Mistrzów po legendarnym finale w Stambule. Filar reprezentacji, wystąpił w 93 meczach kadry, zdobywając 41 bramek. Uczestniczył w 3 edycjach Mistrzostw Europy oraz w Mundialu 2006 roku. Dziś ten wybitny napastnik musi mierzyć się z najtrudniejszą obroną w swoim życiu, ochroną prywatności i dobra swoich dzieci w obliczu bolesnego rozwodu. Historia Milana i Terezy Baroszów to przestroga, jak szybko wieloletnia zgoda może zamienić się w sądową batalię. Rok 2026 staje się dla nich czasem próby, w której stawką nie są już trofea sportowe, a spokój ich rodziny. Czy mediator zdoła kruszyć lód między byłymi małżonkami? Czeska opinia publiczna z zapartym tchem czeka na dalszy rozwój wypadków, licząc, że legenda futbolu znajdzie drogę do porozumienia dla dobra Patryka i Matteo.